Serdecznie na konferencji prasowej z okazji 33. Międzynarodowego Turnieju Bokserskiego imienia Feliksa Stamma. Turnieju poświęconego legendarnemu polskiemu szkoleniowcowi, twórcy tzw. Polskiej Szkoły Boksu. Kibice boksu wiedzą, że od 1977 roku turniej poświęcony właśnie pamięci tego legendarnego trenera odbywa się na ringu polskim. Wielu w przeszłości znamienitych zawodników boksowało w tym turnieju, otwierając sobie drogę do kariery na wielkich ringach. Przypomnę, że w pierwszej edycji właśnie w 1977 roku startowało 77 zawodników i tutaj jest to taka pewna parabola, ponieważ w bieżącej 33. edycji startuje 79 zawodników z 9 państw. Pozwólcie Państwo, że przedstawię osoby, które siedzą przy stoliku. Zacznę od pani Katarzyna Lewińska, pracownik Polskiego Związku Bokserskiego, która jest takim dobrym duchem właśnie organizacyjnym bieżącej edycji turnieju Feliksa Stamma, selekcjoner kadry narodowej seniorów i kadry olimpijskiej Zbigniew Raubo, kierownik wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego Jerzy Kosiński, no i człowiek orkiestra, jeżeli chodzi o działania tegorocznej edycji, Hieronim Kozakiewicz, przewodniczący Komitetu Organizacyjnego, no i moja skromna osoba, rzecznik prasowy Polskiego Związku Bokserskiego Janusz Stabno. Zgodnie z programem, jaki przygotowaliśmy na dzisiejszą konferencję, w punkcie pierwszym chcielibyśmy przedstawić omówienie bieżących działań związanych z organizacją 33. Międzynarodowego Turnieju Bokserskiego imienia Feliksa Stamma. I tutaj właśnie o kilka słów poprosiłbym przewodniczącego Komitetu Organizacyjnego, pana Hieronima Kozakiewicza.
Dzień dobry. Chciałbym tutaj w skrócie powiedzieć, że wszelkie sprawy organizacyjne są dopięte na ostatni guzik. I tutaj przy okazji tak samo chciałbym podziękować Katarzynie Lewińskiej, której bardzo wspaniale się współpracuje. I zawody odbędą się w hali Osir, ulica Gładka 18, Włochy. Hotel, zakwaterowanie, wyżywienie i późniejsze i tak zwane badania lekarskie, waga i konferencja techniczna też się odbędzie w hotelu Logos, ulica Wybrzeże Kościuszkowskie. Wszelkie sprawy, które do tej pory mieliśmy zrobić, zrobiliśmy i uważam, że zawody, które odbędą się w dniach 26-29 października, finały po południu, powinno sprawnie to przebiegać. Z mojej strony dziękuję.
Dziękujemy bardzo. W kolejnym punkcie, proszę Państwa, przedstawienie patronów honorowych i członków Komitetu Organizacyjnego. W bieżącym roku, przy okazji 33. edycji Międzynarodowego Turnieju Bokserskiego imienia Feliksa Stamma do Komitetu Honorowego zaprosiliśmy dwóch wychowanków wielkiego trenera. Są to Józef Grudzień, mistrz olimpijski z Tokio, wicemistrz olimpijski z Meksyku, mistrz Europy z Rzymu, wicemistrz Europy z Berlina, także wielka postać. Równie wielką postacią, która zaproszona jest do Komitetu Honorowego, jest Marian Kasprzyk, człowiek legenda, który na najwyższym stopniu olimpijskim stawał w Tokio. Pamiętamy jego kapitalną walkę z Ricardasem Tamulisem, kiedy to praktycznie ze złamaną ręką, złamaną kością palca dokładnie, zdobył olimpijskie złoto. Poza tym brązowy medalista olimpijski z Rzymu, brązowy medalista Mistrzostw Europy z Belgradu. W ringu wicemistrz Polski, ale od 2 lat honorowy mistrz Polski, jedyny taki przypadek w historii polskiego pięściarstwa. Do Komitetu Honorowego zaprosiliśmy także innego mistrza pięści, który jako pięściarz w boksie olimpijskim startował w turnieju Feliksa Stamma. Jest to oczywiście Dariusz Michalczewski, mistrz świata zawodowców w wersjach WBA, WBO i IBF. I tutaj takie może pytanie dosyć ciekawe, czy Dariusz Michalczewski startował kiedykolwiek w turnieju Feliksa Stamma i czy wygrał turniej Feliksa Stamma? To tak kibice boksu mogliby sobie takie pytanko zadać. Do Komitetu Honorowego zaprosiliśmy także wybitnego sędziego klasy międzynarodowej AIBA, wychowawcę wielu sędziowskich pokoleń, akurat sędziowie polscy, niezależnie od tego, co na temat sędziów kibice mówią, są jednymi z najlepszych na świecie, pana Zbigniewa Hoffmana. Zaprosiliśmy także ministra sportu i turystyki pana Witolda Bańkę, Adama Struzika, marszałka województwa mazowieckiego oraz prezydent miasta stołecznego Warszawy Hannę Gronkiewicz-Waltz. Mamy nadzieję, że w tak znamienitym gronie osób będących ikonami boksu, a także osób, które zajmują się sprawami organizacyjnymi na poziomie miasta, a także całego kraju, impreza ta będzie przebiegała z należytym blaskiem. Tak jak tutaj pan przewodniczący powiedział, zaczynamy 25. 25 przyjeżdżają ekipy biorące udział w tym turnieju. Walki natomiast rozpoczną się w środę 26 października. Zapraszamy serdecznie do hali OSIR Włochy w Warszawie przy ulicy Gładkiej 18. Na pewno odbędzie się seria eliminacyjna od godziny 16. Natomiast w zależności od tego, ponieważ jeszcze napływają zgłoszenia, może się okazać, że także rozegrana zostanie seria eliminacyjna o godzinie 11. W czwartek 27 uczestnicy turnieju boksować będą w dwóch seriach, od godziny 11 i od godziny 16. Tak samo w piątek rozgrywane będą walki półfinałowe i wielka gala finałowa W sobotę o godzinie 16. Już dzisiaj oczywiście na wszystkie te serie pojedynków zapraszamy. W kolejnym punkcie, proszę Państwa, chcielibyśmy przedstawić składy kadr narodowych Polski, osób powołanych jako zawodnicy do tego turnieju. Zacznijmy może od pań. Wydział Wyszkolenia Polskiego Związku Bokserskiego w porozumieniu z trenerem kadry powołał 18 zawodniczek. Są to w kategoriach wagowych, zacznijmy od 51. Sandra Drabik, Boxing Kielce, Angelika Grońska, 06 Kleofas Katowice, Milena Zglenicka, Pomorzanin Toruń. W wadze do 54 kg powołane zostały Ewelina Wicherska, PKB Poznań i Laura Grzyb, GKS Jastrzębie. W kategorii wagowej do 60 kg powołane zostały Aneta Regielska, Pomorzanin Toruń, Kinga Szlachcic, SKF Boxing Zielona Góra, Monika Serafin, 06 Kleofas Katowice, Barbara Grabowska, Wisła Kraków oraz Paulina Jakubczyk, Róża Karlino. W wadze do 64 kg powołania otrzymały Kinga Siwa, Sako Gdańsk, Aleksandra Talaga, 06 Kleofas Katowice, Beata Koroniecka, Hetman Białystok. W wadze do 75 kg powołane zostały następujące zawodniczki: Natalia Holińska, Skorpion Szczecin, Hanna Solecka, będąca koleżanką klubową Natalii, oraz Elżbieta Wójcik, Róża Karlino. Przy tym nazwisku warto się na chwilę zatrzymać, ponieważ, proszę Państwa, jest to pierwsza polska młodzieżowa mistrzyni olimpijska w boksie. W Nankin nie tak dawno ten medal zdobyła. W tej chwili jest już seniorką, a zatem startuje na dorosłym ringu. I wreszcie w kategorii wagowej do 81 kg powołanie otrzymały Sylwia Kusiak, Skorpion Szczecin i Aleksandra Smuklerz, Radomiak Radom. Dlaczego akurat w tych kategoriach wagowych? Przede wszystkim są to wagi, które są wagami olimpijskimi, 51, 60 i 75 oraz wagami okołoolimpijskimi, a pamiętać musimy, że AIBA planuje, że w Tokio tych kategorii wagowych, w których boksować na ringu olimpijskim mają kobiety, ma być więcej. Dlatego tych kategorii wagowych jest więcej, ponieważ turniej Feliksa Stamma, proszę Państwa, jest turniejem, który chociaż odbywa się aktualnie po zakończonych już igrzyskach, jest turniejem, który ma zapoczątkować przygotowania do Igrzysk Olimpijskich w Tokio. To jeżeli chodzi o kobiety, natomiast jeżeli chodzi o mężczyzn, to poproszę może trenera kadry narodowej olimpijskiej, pana Zbigniewa Raubo, który przedstawi zawodników, których powołał.
Dzień dobry.
Powołani zawodnicy na turniej Feliksa Stamma to kategoria 49 kg Jakub Słoiński, Zaświecie i Damian Jóźwiszyn, Carbo Gliwice. Waga 52 kg Maciej Jóźwik, Skorpion Szczecin, Dawid Jagodziński, Astoria Bydgoszcz i Sebastian Bartnik, Czarny Słupsk. Kategoria 56 kg Adrian Kowal, Olimp Lublin, Tomasz Rysur, Skorpion Szczecin, Jarosław Iwanow, Wisła Kraków. Kategoria 60 kg Radomir Obruśniak, Róża Karlino, 64 kg Mateusz Polski, Róża Karlino, Łukasz Niemczyk, Champion Chojnów, Sebastian Kąsek, RMK z Rybnik. Kategoria 69 kg Damian Kiwior, Tiger Tarnów, Kamil Holka, Orkan Gorzów Wielkopolski. 75 kg Szymon Hamerski, Zawisza Bydgoszcz, Stanisław Gibadło, Carbo Gliwice, Bartosz Gołębiewski, Rasz Kielce i Daniel Adamiec, Rasz Kielce. Kategoria 81 kg Arkadiusz Szwedowicz, Skorpion Szczecin, Łukasz Staniok, Skorpion Szczecin i Mateusz Goiński, Zagłębie Konin. Waga 91 kg. Tomasz Bogdanowicz, Orkan Gorzów Wielkopolski, Jan Sosnowski, Astoria Bydgoszcz, Mateusz Kowalczyk, 06 Kleofas Katowice. I kategoria plus 91 kg Paweł Wierzbicki, Boxing Sokółka, Kamil Mroczkowski, Champion Chojnów i Kamil Bozioch, Red Fighter Jelenia Góra. To są nazwiska, które powinny się pojawić na turnieju. Lista ta może ulec zmianie, bo kilku zawodników jeszcze nie potwierdziło. Co prawda potwierdzenia udziału są do 20 października, ale gdyby jakiś zawodnik z tej listy nie mógł startować, na jego miejsce będziemy powoływali jej zastępców. Dziękuję.
Tak jak mówiłem na wstępie, proszę Państwa, startuje 79 zawodników i zawodniczek z 9 państw, z Anglii, z Australii, z Armenii, z Czech, z Izraela, z Kataru, z Kazachstanu, z Rumunii i oczywiście z Polski. Polska ekipa jest najliczniejsza, ale ponieważ są jeszcze 2 dni do tego, żeby zamknąć ostatecznie listę, mamy nadzieję, że tutaj coś jeszcze się wydarzy, wydarzy się coś ciekawego. Anglia przysyła dla nas przede wszystkim mężczyzn, Australia dla odmiany kobiety, Armenia mężczyzn, Czechy zarówno mężczyzn, jak i kobiety, Izrael i Katar przysyłają ekipy męskie, Kazachstan ekipę żeńską, Rumunia męską, no i Polska oczywiście jako gospodarze wystawia zarówno zawodników, jak i zawodniczki do walk o zwycięstwa w 33. edycji turnieju Feliksa Stamma. To tyle, jeżeli chodzi o przedstawienie turnieju, chyba że są jakieś pytania. Czy